W pradawnym lesie panowała zima, jak z najpiękniejszych ilustracji. Śnieg leżał na gałęziach niczym bita śmietana. Strumienie zamarzały w kształty przypominające kryształowe mosty, a nocą niebo migotało tysiącami gwiazd. Ten rok był jednak wyjątkowy. Miał nadejść zimowy księżyc wdzięczności, zjawisko, które zdarzało się tylko raz na kilkanaście lat. Kiedy księżyc świecił wtedy szczególnie jasno, podobno potrafił spełniać życzenia tych, których serca były pełne dobra. W takim właśnie lesie mieszkał żółw Tymek, stworzonko małe, powolne, ale o sercu tak ciepłym, że mógłby ogrzać nim cały świat. Wszyscy wiedzieli, że Tymek był mistrzem w dostrzeganiu małych radości. Gdy inni narzekali na mróz, on zachwycał się tym, jak pięknie skrzy lodowy pancerz na strumyku. Gdy ktoś jęczał, że zima trwa zbyt długo, Tymek mówił: ale za to możemy spędzać więcej czasu razem przy ognisku. Nic dziwnego, że co roku odbywał swoją słynną wędrówkę wdzięczności, odwiedzając wszystkich przyjaciół i dziękując im za wspólne chwile. Tego roku miała być najdłuższa i najpiękniejsza. Rozdział pierwszy. Poranek pełen iskierek. Tymek obudził się rankiem, gdy promienie słońca tańczyły na śniegu jak drobne iskry. Zawinął się w swój czerwony szalik i spojrzał w odbicie zamarzniętej tafli stawu. No, Tymku, powiedział do siebie z uśmiechem, dziś rozniesiemy w lesie trochę ciepła. <laughs> Wziął ze sobą mały woreczek, a w nim nie prezenty, lecz liściki wdzięczności, które pisał od kilku dni. Każdy pięknie ozdabiał drobnymi rysunkami, gałązkami, gwiazdkami, małymi serduszkami. Ruszając leśną ścieżką, mijał grube drzewa otulone śniegiem, ślady małych łapek i migoczące sople. Świat wyglądał jak zaczarowany. Rozdział drugi. Pachnący dom Mimi. Pierwszą, jak zawsze, była myszka Mimi. Zanim Tymek dotarł do jej norki, zapach pierników otoczył go jak ciepły koc. W środku słychać było brzęk garnków. Tymek zapukał. Mimi, to ja!
Drzwiczki otworzyły się tak szybko, że aż śnieg spadł z framugi. Tymku, zapiszczała, spójrz tylko, mam tyle roboty, zostało jeszcze piętnaście tac pierników. Wygląda na to, że szykujesz cały leśny poczęstunek, uśmiechnął się żółw. Chcę, żeby wszyscy mieli coś pysznego, chwaliła się Mimi. Ale wiesz, dodała ciszej, czasem martwię się, że nikt nie zauważa, jak bardzo się staram. Tymek wyciągnął z woreczka mały liścik. Mimi, jestem wdzięczny, że zawsze wprowadzasz zapach świąt do naszego lasu. Twoje pierniczki sprawiają, że wszyscy czujemy się jak w domu. Myszka zamarła, a potem... Och, Tymku, nikt nigdy mi tak nie powiedział. Bo zapracowana jesteś, roześmiał się. Mimi wytarła łezki brzegiem fartuszka. Dziękuję. A teraz chodź. Chcę, żebyś spróbował nowego pierniczka, pierniczka z migdałem. I karmiąc Tymka piernikiem prawie wielkości jego głowy, pożegnała go ciepłym uściskiem. Rozdział trzeci. Wiewiórka Filomena i chaos w dziupli. Droga Tymka wiodła teraz na wysoką sosnę. Wiewiórka Filomena nie była w najlepszym humorze. Ba, była w najgorszym humorze. O nie! Gdzie są moje wstążki? A orzechy? A gwiazdki? A moja lista? Krzyczała wiewiórka, biegając tam i z powrotem jak błyskawica. Dzień dobry, Filomeno, zaczął spokojnie Tymek. To nie jest dobry dzień, Tymku. Nic nie wychodzi. Nic. Wszystko nie tak. Święta powinny być idealne. Żółw usiadł obok niej. A co jest wystarczająco idealne? No... Filomena zatrzymała się. Chciałam, żeby moi goście byli zachwyceni. A jak nic nie jest idealne, to... To co? Zapytał ciepło. To się zawiodą. Albo... Tymek podał jej kolejny liścik. Zachwycą się tym, że ich kochasz i chcesz się dla nich postarać. Filomena spojrzała na kartkę. Dziękuję ci, że zawsze myślisz o innych. Jesteś jedną z najcieplejszych wiewiórek w całym lesie. Filomena nagle usiadła, jakby ktoś zdjął jej cały ciężar świątecznych przygotowań z ramion. Tymku. Spokojnie, uśmiechnął się żółw. Święta nie muszą być idealne, mają być twoje. Dziękuję. I może pomożesz mi znaleźć tę wstążkę? Oczywiście, a potem odetchniesz ze mną chwilkę.
Paradoksalnie wstążka leżała tuż pod jej ogonem. Rozdział czwarty. Żubr Bartłomiej i jego trudne wspomnienia. Tymek dotarł teraz do polany, gdzie mieszkał potężny żubr Bartłomiej. Niektórzy się go bali, ale Tymek nie. Żubr siedział przy wielkim pniu, patrząc w śnieg bez słowa. Bartłomieju? Zapytał delikatnie. Żubr westchnął. Tymku, nie jestem dziś rozmowny. A jednak jestem tu, uśmiechnął się żółw. Bartłomiej spojrzał. Święta nie są dla mnie łatwe. Dawno temu spędzałem je z moją rodziną, ale teraz jestem sam. Wszyscy już odeszli. Tymek usiadł obok. Sam? Bartłomieju, cały las cię zna i bardzo cię ceni. Żubr pokręcił głową. Ale nikt mnie nie potrzebuje. Tymek wyjął najpiękniejszy liścik ze swojego woreczka. Dziękuję ci, Bartłomieju, że strzeżesz lasu i czuwasz nad młodszymi. Dzięki tobie czujemy się bezpiecznie. Żubr aż przymknął oczy. Wszyscy jesteśmy wdzięczni. A święta są po to, żeby być razem. Przyjdziesz dziś wieczorem na przygotowania? Ale czy mogę? Oczywiście, roześmiał się żółw. Bez ciebie nie będzie świąt. Żubr uśmiechnął się po raz pierwszy od miesięcy. Rozdział piąty. Burza, która przyszła znikąd. Kiedy Tymek szedł dalej, niebo gwałtownie pociemniało. Wiatr zawył między drzewami, a śnieg zaczął sypać jak szalony. Och, chyba będzie ciężko, mruknął. Nagle śnieżyca przybrała na sile. Płatki uderzały w jego pancerz, zasypując go coraz bardziej. Halo! Zawołał. Ktokolwiek! Zamieć zagłuszała wszystko. Tymek próbował iść szybciej, ale jego małe łapki zapadały się w śnieg. Białe zaspy rosły, a świat wokół stawał się coraz ciemniejszy. Proszę, nie teraz, wyszeptał. A potem upadł. Rozdział szósty. Poszukiwania przyjaciół.
W tym samym czasie na polanie panował ruch jak w ulu. Zając Borys wyskoczył na skałę. Ktoś widział Tymka? Musimy go znaleźć. Burza go zaskoczyła. Sarna Lila uniosła głowę. Przecież miał iść do Bartłomieja, a potem na południową polanę. Ruszamy, krzyknął Borys. Ja idę na lewo, Lila na prawo, a wy, jeże, idźcie ścieżką w dół. Lisica Alwa wydała polecenie. Nie wracamy, dopóki go nie znajdziemy. Zwierzęta ruszyły. Jedne kopały śnieg, inne węszyły tropy. Sowy krążyły w powietrzu mimo zamieci, wołając: Tymku, gdzie jesteś? I wtedy Borys usłyszał słabiutkie: Tu, tutaj. Tymek! Wrzasnął zając, aż echo odbiło się od drzew. Rozdział siódmy. Ratunek w samą porę. Leżał tam, przysypany śniegiem, drżący, ale przytomny. Borys, myślałem, że sam nie dam rady, wyszeptał. Nie ma mowy, odburknął zając. Z tobą? Nigdy nie jesteś sam. Lila delikatnie go podniosła. Już dobrze, Tymku. Jesteś z nami. Lisica Alwa osłoniła go własnym ogonem, chroniąc przed śniegiem. Wracamy. Wszyscy razem. Zwierzęta otoczyły żółwia i ruszyły w stronę jaskini. Rozdział ósmy. Jaskinia Alwy i wielkie wyznanie. W środku było ciepło. Płomień trzaskał, jeże przyniosły miód malinowy, a sowy suszone jabłka. Tymku, opowiedz, poprosiła Alwa. Dlaczego wędrówka wdzięczności jest dla ciebie tak ważna? Żółw westchnął. Bo kiedyś byłem niewidzialny. Zwierzęta spojrzały po sobie. Byłem młody. Wszyscy biegli szybciej, rozmawiali głośniej, a ja byłem po prostu mały i powolny. Nikt nie zatrzymywał się, żeby zapytać, jak się czuję. Aż do dnia, kiedy Mini zapytała mnie, dlaczego jesteś smutny? A ja byłem w szoku, że ktoś mnie dostrzegł. Tymek zadrżał. To zmieniło wszystko. Zrozumiałem, że każdy może być ważny, nawet jeśli idzie wolniej. I że wdzięczność jest tym, co sprawia, że nikt nie czuje się samotny. Cała jaskinia milczała. Tymku, szepnęła Lila, my wszyscy jesteśmy wdzięczni, że jesteś w naszym życiu.
Rozdział dziewiąty. Poranek pełen cudów. Gdy burza minęła, las wyglądał jak kraina baśni. Słońce połyskiwało na śniegu, powietrze pachniało świeżością, a wszystkie zwierzęta zebrały się na polanie. Tymku! Krzyknęły. Teraz my mamy dla ciebie niespodziankę. Żółw aż podskoczył. Dla mnie? Oczywiście, odpowiedziała Mimi. Po czym zwierzęta ustawiły się w kolejce, każde trzymając drobny prezent. Szyszka, maleńka gwiazdka z lodu, ozdoba z liści, piórko, jodełkowy wianuszek, a nawet orzech w złotej farbce. Każdy dodawał słowa wdzięczności. Dziękuję, że mnie odwiedzasz. Dziękuję, że mnie słuchasz. Dziękuję, że pomagasz mi być lepszym. Dziękuję, że uczysz mnie dostrzegać dobro. Dziękuję, że jesteś. Gdy wszyscy skończyli, Tymek stał, drżąc, wzruszony tak bardzo jak nigdy. Ja... ja nie wiem, co powiedzieć. Powiedz po prostu, że jesteś z nami, odparła Alwa. Rozdział dziesiąty. Wielkie świąteczne światło. O zmroku wszystkie zwierzęta zebrały się wokół największej jodły. Ustawili tam stoły z przysmakami, ozdobili gałęzie prezentami, zawiesili sopelki i światełka z jarzębiny. A kiedy księżyc, zimowy księżyc wdzięczności, wzbił się wysoko, cała jodła zapłonęła blaskiem. Nie złotym, nie srebrnym, lecz ciepłym światłem serc wszystkich zwierząt. A Tymek, stojący na środku polany, nagle poczuł coś w sercu. Nie życzenie, nie magię księżyca, tylko miłość. Wdzięczność jest jak światło, które zapalamy najpierw w sobie, a potem niesiemy innym. I kiedy wszyscy dzielimy się tym światłem, nawet najciemniejsza zima staje się jasna. Doceniaj to, co masz, a otrzymasz więcej, niż się spodziewasz.